Siemano, tutaj ZobekPLAgain i witam was na moim nowym kanale. To jest pierwszy film na moim nowym kanale i chciałbym ogłosić konkurs. Tak, do wygrania są dwa klucze. To wszystko to są wersje próbne, więc się tak nie zmylcie, nie? Dwa klucze do World of Warcraft, y, jeden klucz do Ska- StarCrafta dwa i dwa klucze do Diablo trzy. Tak, y, sponsorami tych nagród są moi dwaj koledzy. Oni nie mają kont na YouTubie, to znaczy mają, ale tak nic nie nagrywają i tak dalej, więc tam nie będę podawał. I y, będą trzy miejsca, wszystko to będzie losowaniem. Miejsca będą tak mniej więcej porówno, chociaż to trzecie będzie tak trochę słabsze. Y, za pierwsze i drugie miejsce kod do World of Warcraft i Diablo trzy. Za drugie miejsce również kod do Diablo trzy i World of Warcraft. A za trzecie miejsce kod do StarCrafta dwa. Tak, y, osoby, które wygrały, będą powiadamiane, powiadamiane na y, P W na, na YouTubie, więc to tyle. W komentarzu po prostu musicie napisać. W komentarzu musicie po prostu napisać y, biorę udział i, i, i to tyle. Do zobaczenia. Cześć, pa. Czytajcie opis.